Witajcie, razem z Sebastianem chcemy zaprosić Was na warsztaty 22 listopada. Ich celem jest ukojenie i utulenie Was w tej jesieni, w tych czasach, w których żyjemy, w których jest coraz więcej stresu, traumy, problemów. Chcemy Wam dać czas na spotkanie się ze sobą, ze swoim wyższym ja, ze swoją duszą. I ja zajmę się medytacją, tappingiem, techniką Life Alignment, a Sebastian?
A Sebastian zajmie się channelingiem, czyli przekazywaniem po troszku informacji od istot światła, ale przede wszystkim bardzo otulających, kojących, wspierających energii. Spotkamy się aż z 4 różnymi istotami światła, w tym jedna przygotowała dla Was naprawdę potężny ładunek wspierających energii, a szczegóły w opisie wydarzenia, no już w trakcie samego wydarzenia. Zapraszam Was serdecznie, bo to już całkiem niedługo. Niech to ukojenie na Was spłynie.